Maszyna zrobiona, palenisko, pojemnik na tłuszcz, ruszt, motor. No, wszystko działa, trzeba odpalić. Mam to już wszystko podłączone. Jest, ruszyło, ruszyło. Silniczek, który kręci się w tej chwili maksymalnie szybko. I ja go tutaj, o, i w dalszym ciągu, zobaczcie, to, to, to nie jest tak prosto zatrzymać. Drodzy Państwo, pojawił się pomysł, żeby upiec kurczaka na rożnie, takiego jakiego można było zjeść w latach osiemdziesiątych gdzieś tam w knajpie, barze czy jakiejś gospodzie. Nie mam takiego rożna, mam za to wiele jakichś elementów, które pochodzą zupełnie z innej parafii, nic do siebie nie pasuje. Ja spróbuję w tym filmie zbudować takie rożno, bo w latach osiemdziesiątych, drodzy Państwo, takiego kurczaka przygotowywało się zupełnie inaczej niż dzisiaj my to robimy. Mamy gotowe przyprawy, tam każda przyprawa dodawana była osobno. Jak taki kurczak smakował wtedy? Spróbuję zrobić takiego kurczaka, no i coś Wam tam poopowiadam na temat tego smaku, czy warto. Mało tego, w dalszej części filmu powiem Wam, jak ja bym na przykład zrobił rożno, gdybym nie miał tych wszystkich elementów, które już dzisiaj mam. Na pewno bym tak aż bardzo nie kombinował. Zrobiłbym to zupełnie inaczej i w bardzo prosty sposób. W jaki? Zapraszam do oglądania. Rzućmy okiem, co ja tutaj w ogóle mam. Mam taką skrzynkę, która służyła mi do jakichś tam innych rzeczy. No i ja ją w tej chwili zaadoptuję do pieczenia kurczaka. Będzie to taka po prostu rama jakby, no i oczywiście też jakaś forma paleniska. Jeśli chodzi o jakąś taką koncepcję, to ja mam taki pomysł, żeby kurczak obracał się tutaj w tej lewej części tego pojemnika i tam pod spodem umieszczę pojemnik na tłuszcz, który będzie z kurczaka spływał, żeby ten tłuszcz bezpośrednio nie lądował na węglu drzewnym. Jeśli chodzi o samo palenisko, to tutaj mam taką blachę, to jest gruba blacha tak naprawdę grillowa. Ja ją sobie wykorzystam właśnie do tego, żeby tutaj dorobić taką tylko i wyłącznie barierkę, bo na tej powierzchni tutaj będę chciał mieć rozsypany węgiel drzewny i kurczak, żeby tak naprawdę miał dość sporą ekspozycję na temperaturę. Jeśli chodzi o silnik, to to wygląda coś takiego. Ja to kupiłem sobie na AliExpress. Jest to silnik Barbecue Motor. On jest z przekładnią pięć wolt i naprawdę tutaj bez żadnych problemów można takim silniczkiem sobie takiego kurczaka obracać. Mało tego, ja zrobiłem trochę mały taki upgrade. Założyłem sobie ekstra potencjometr, tak żeby sterować obrotami tego silnika. To wszystko też kupiłem sobie na AliExpress. I tak naprawdę mam pełną regulację prędkości silnika, bo moim zdaniem on kręcił się oryginalnie trochę za szybko jak na moje potrzeby. Jak widać, zacząłem coś tutaj konstruować, ale doszedłem do wniosku, że to nie jest dobry pomysł, bo dobrze by było, gdyby w ogóle można było regulować wysokością i to w sposób już kiedy rożen będzie pracował, Obniżać kurczaka albo podwyższać, no bo czasami można przekombinować trochę z ilością węgla drzewnego i można będzie takiego kurczaka właśnie sobie podnieść z jednej, z drugiej strony. No i taką mam koncepcję, także co, no to tyle jeśli chodzi o, o, o rzeczy. Mam sporo jakichś tutaj elementów, to wszystko tak naprawdę są elementy, które służyły do budowy sufitu, to jest ruszt metalowy. No i ja sobie je wykorzystam po prostu do zbudowania ramy. Yy, bardzo prosta koncepcja, nie mam tutaj zamiaru przekombinowywać tego, to ma tylko i wyłącznie działać. Żeby upiec takiego kurczaka na rożnie, to jest potrzebny jakiś tam tylko i wyłącznie mechanizm, który będzie tym kurczakiem obracał. No i temperatura, nie ma żadnej innej filozofii. Biorę się w tej chwili za robotę. Mam już takie dwie blachy docięte. To będzie tutaj zamontowane na dwóch szpilkach z motylkami z jednej strony i z drugiej strony. I tutaj w tej osi będzie ruszt. Jedna blaszka już jest. Rozwiercę na szóstkę, bo takie mam śruby. Dobra. Mhm.
Jedna strona, ta łatwiejsza, już jest. Tak jak mówiłem, tutaj mam blachę, otwór na rożen, na szpikulec. Tutaj te nakrętki będę musiał zastąpić motylkami. I zawsze można będzie, o, na przykład posunąć, wysunąć. Myślę, że wyżej nie ma absolutnie potrzeby. Jak się dokręci, no to to stoi równiutko. Zajmijmy się drugą stroną. Ta sama operacja, tym razem użyję miarki po raz pierwszy w tym projekcie. To nie chodzi o to, żeby to był produkt, który w tej chwili produkuję i mógł pójść na wystawę. To ma być praktyczne. Tak, kurczę. Mam miarkę. Wszystko zostało na robocie, ale poradzimy sobie i bez miarki. Już mierzymy. No, no i może być. I powiercę teraz otwory z drugiej strony. Zamontuję szpilki, no i będziemy dalej się zastanawiali. Dobra, szpileczki. Muszę przynieść kluczyk. Podokręcać od razu. Jest kluczyk. Od razu to dociągnę. Ok, jeszcze z tej strony. Mamy to. Dobra, teraz zajmiemy się tą stroną. Silnikiem. To muszę przerobić. To niestety koncepcja była, ale tak naprawdę trzeba inaczej ubrać ten silnik, jeśli chodzi o, o ten, tą ramę tutaj. Ale zaraz coś, coś wymyślimy. Mianowicie bardzo prosto. Odkręcam ten element, profil C, odcinam go mniej więcej tutaj w tym miejscu, podnoszę go maksymalnie pod silnik, skręcam i daję tylko i wyłącznie pionowy element, który będzie mi się tutaj wsuwał. Bo chodzi mi o to, żeby ten element nie blokował mi tutaj zejścia tego silnika niżej.
Mhm. Dobra, skręćmy to. Ja do skręcania używam pchełek. To są typowo śruby takie do montażu sufitów podwieszanych. Także najpierw przykręcę sobie tutaj. Bardzo wdzięczny materiał do takiej roboty. Cienki. No i teraz właśnie o, skręcę sobie z drugiej strony. No i mamy to. Te dwa elementy zetnę. I tutaj przykręcę sobie element pionowy, który będzie pracował sobie w tej płaszczyźnie. Pięknie może nie wygląda, ale będzie działać. No i mamy przykręcone. Wystarczająco. Załóżmy blachę. Podkładka. Nakrętka. Nakrętka. Podkładka.
No kurczę, dobrze jest. No i tak jak mówiłem, poluzowuje się, no oczywiście nie nakrętki, tylko, tylko i wyłącznie motylki będą. No i to jest wystarczająca wysokość. Znaczy jeśli chodzi o, o, o maksymalnie przybliżenie do ognia, a tak będzie, jeśli się to odsunie kurczaka. Nie no, tak jak widać, no to, to się troszeczkę będzie ruszało, ruszało, to się nie będzie ruszało, to jest tylko kurczak kilogram pięćset, może tam powiedzmy kilogram osiemset, może się kiedyś odważy nawet dwa naraz upiec, ale tak naprawdę docelowo to będzie jeden kurczak. Weźmy ten ruszt, załóżmy. Niestety zrobiłem błąd, bo te widelce są przewidziane do drutów również ósemki, taki jak ja, jaki ja mam. Ja kupiłem dziesiątkę, albo to jest nawet dwunastka, cholera wie w tej chwili, także no jest to trochę za grube, ale to nic. Tutaj muszę zrobić mały, mały myk, bo tutaj jednak czegoś nie przewidziałem, a mianowicie, że motor mam obrócony i tak naprawdę oś napędu nie jest centralnie w środku. Gdybym go obrócił w tą stronę, byłaby, ale ja sobie to wyregulowałem w ten sposób, że przesunąłem tamten element bliżej lewej śruby, no i też będzie działać. Zetnę tylko z długości szpikulec. Mamy zeszlifowaną końcówkę, trochę przypaliłem, ostygnie, to ją ładnie jeszcze doszlifuję i będzie srebrna. Tak jak mówiłem, poprawka i mamy. Dobrze, drodzy Państwo, maszyna gotowa, palenisko, pojemnik na tłuszcz, kurczaczek tutaj będzie, silnik zamontowany, pora odpalić. Mam to już wszystko podłączone. Używam takiej ładowarki pięć woltów od takiej mini wkrętareczki. Kabelek podłączony. No i cyk. Zaraz. Jest, ruszyło, ruszyło. <laughs> No, ja wam powiem, zatrzymać to, to nie ma mowy. I to są maksymalne obroty. Wydaje mi się, że to jest trochę za szybko, dlatego założyłem sobie ten potencjometr i ja mogę nawet tak wolno obracać, także jak się kurczaczek będzie tak wolno obracał, z tej strony on się będzie chłodził, wiadomo, bo nie będzie ogrzewany, ale z tej strony będzie wysoka ekspozycja, bo tu wszędzie będzie węgiel drzewny, więc ten kurczak naprawdę, on też będzie potrzebował trochę czasu. W rożnach tych takich przemysłowych gazowych też jest tak, że w komorze oczywiście jest tylko jedna strona, palnik taki podłużny, który wygrzewa kurczaka, ale kurczak musi mieć też troszkę czasu na to, żeby tą temperaturę wchłonąć wewnątrz, bo inaczej będzie się przypalał, więc, więc tak naprawdę ten potencjometr, on jest potrzebny i niepotrzebny. To jest tak po prostu na wszelki wypadek, jakby trzeba było troszkę zwolnić tempo działania takiego rusztu. No i ja go sobie zainstalowałem. Zresztą no, ja jestem słynny z tego, że jestem dosyć dużym gadżeciarzem, więc no nic nie mogło być normalne. I w tym przypadku również, ale no działa fajnie. No i, i tak jak zapowiadałem, ojejku, tak jak zapowiadałem, muszę uważać, bo te elementy muszę troszkę jeszcze wyszlifować. Będzie można unieść to do góry. O, zobaczcie, z jedną stronę, drugą, tak żeby oddalić. No rzućcie okiem z bliska, tak jak mówiłem, silniczek, zasilacz z polskiej wkrętarki. On się dalej kręci, a ja trzymam. No kurczak ile będzie ważył? Półtora kilograma? Dwa? No dwa to już byłby mega duży. No i co? No ja sobie to w tej chwili rozwiązałem w ten sposób, że poświęcę prawdopodobnie ten pojemniczek. Pojemniczek poświęcę. Tutaj tą blachę zamocowałem sobie, tylko ona mi się w tej chwili dźwignęła. Momencik. O, tak. Dwie, dwie śruby, dwie takie szpilki włożyłem, żeby mi to nie uciekało. Do tego kątowniczek, ogranicznik taki, żeby ten węgiel mi się tam nie zsypywał i nie wygrzewał mi tłuszczu i nie przypalał go. No i tutaj będzie pojemnik. Muszę tylko jeszcze popracować nad jedną rzeczą, żeby kapkę oddalić ten pojemnik od węgla tutaj. Ale myślę, że to mi się też za chwilę uda usprawnić. Co z tego wyjdzie? No zobaczymy. Dobrze, drodzy Państwo, jak widać, maszyna działa. Pewnie też nie jest pozbawiona jakichś tam wad konstrukcyjnych, które wyjdą w praniu. W następnym filmie upiekę kurczaka, tak jak mówiłem, w stylu lat osiemdziesiątych. Chcę takiego spróbować, ale szczerze mówiąc, jakbym nie miał tych wszystkich elementów, które tutaj mam w tej chwili, które zastosowałem, to kupiłbym tylko szpikulec, nierdzewka, kupiłbym te widelce, kupiłbym motor i kupiłbym trochę drewna.
Zmontował sobie ramę, normalnie skręcił, bez żadnych problemów, parę wkrętów, piłka do drewna, jakaś wkrętarka, to każdy z nas ma. I poszedł z takim grillem, z takim rożnem w teren. Napalił kawał porządnego ogniska i nie pierdykałbym się tutaj w żadne jakieś konstrukcje, wkręty, dziwne rzeczy. Mam, no to zrobiłem, ale tak naprawdę to aż się prosi, żeby tylko wziąć ten element, silnik i pójść gdzieś w teren, choćby i nawet do lasu. Ja oczywiście tego rożna będę używał też do robienia kebabów, żeby można było tutaj sobie upiec, usmażyć mięso na kebaby. No wiadomo, kurczę, kebab to dobry jest, kiedy jest pieczony tak naprawdę wręcz na żywym ogniu. Także to będzie służyło mi w kilku jakichś tam projektach, ale w pierwszej kolejności kurczak z rożna. To mnie najbardziej kręci. Także zapraszam do kolejnego filmu, może nawet zapraszam do jakiejś subskrypcji kanału, jeśli jesteście ciekawi, jak taki kurczak będzie smakował i będzie wyglądał, no i czy to w ogóle zadziała, tak żeby wam tam ten film nie uciekł. A póki co wszystkiego dobrego, dziękuję za oglądanie, no i życzcie mi powodzenia.